Jakiś happy end?
No i nie, w sumie skoń- nie skończyliśmy go też oglądać, tak sobie skakaliśmy po kanałach.
Mhm.
A i wypiliśmy całą butelkę Tokaja.
<laughs> Całą? A to jeszcze z Węgier przywieźliście?
No. Tak.
Ile byście nawieźli tego alkoholu?
Mhm. No dużo.
<laughs> Cały bagażnik, co? To dobrze, że z wami chyba nie jechałam, bo by <laughs> było mniej miejsca na alkohol.
No.
<laughs>
Spoko, lunche duże.
A.
Daliśmy radę.
No.
Paweł do domu dużo alkoholu zawiózł.
Aha. Dla rodziców.
No.
Fajnie.
Jakiś taki, tam jest alkohol, on tutaj w Polsce jest dosyć drogi. Jest taka nalewka. Ona jest w takich, y, w takiej y, kulistej butelce i tak jest czarna i ma jakiś taki czerwony krzyż.
Nalewka.
Nie wiem, czy kojarzysz, to jest jakieś takie coś ziołowe chyba.
A? Czerwony krzyż?
No, czy...
Jägermeister?
Co?
<laughs> Jägermeister? Z takim jeleniem? Nie.
Nie wiem, możliwe.
To jest jeleń? Ale zielona butelka?
Nie, taka ciemna, ciemna, czarna.
Przeźroczysta. Ciemna. Nie wiem, może gdzieś kiedyś widziałam, ale nie powiem ci. Czy znam. I dobre? Taki ziołowy?
Nie wiem, nie próbowałam.
To dla rodziców Paweł kupił.
Ale Paweł kupił mamusi.
O, będzie smakować.
A brat jeszcze na niego nakrzyczał, że taką małą kupił. <laughs>
<laughs> Że większą.
Tak. No.
A dla brata co kupił?
Jakieś wino dobre.
No. Dla brata i Justy.
No.
<laughs>
Tak. Ej, ty masz dzisiaj zajęcia?
Nie. Nie mam, ale jadę zaraz do Auchan.
A bo ty masz te lektorskie.
Yy, dziekańskie.
Dziekańskie.
Dziekana u nas wybierają jeszcze.
A, to tak jak u mnie zupełnie.
No, ale już w tamtym tygodniu coś było i też mieliśmy dziekańskie.
Może rektora wybierali.
O, też, no, tak, były chyba rektorskie. Cały czas coś. No, nie, to na łapę. <laughs> Więcej czasu na malowanie. I na inne obowiązki.
Kurde, zaprzęgłabym cię w kupno tenisówek, ale nie wiem, czy to są dalej te same, co ja te różowe.
Aha. Te białe takie.
Znaczy ja bym chciała jednak czarne.
Czarne.
No, czarne.
Mogę zerknąć, jak będę.
Tylko właśnie nie wiem, bo ja musiałabym sprawdzić, jaki mam rozmiar tych różowych, tylko nie wiem, czy to jest, wiesz, ten sam model.
No właśnie.
Że tak powiem.
Może lepiej, żebyś sama sobie kupiła, a ja po prostu zerknę.
O, już cały czas nie mam czasu się wybrać.
O.
Już się od tygodnia zbieram po te tenisówki.
Zależy ci na nich?
No, zależy mi, bo e, tamte buty drogie, porządne niby, strasznie mi zaczęła noga dziwnie.
Mhm.
No i, i ten, i skrzypią.
Skrzypią, no, słyszałam.
No.
To takie krępujące jak smacznego, jak buty skrzypią, nie?
Mm. Mm.
Mhm.
Ja też bym chciała takie tenisówki czarne, ale takie, jak ja miałam na przykład te białe z Auchan, to one były trochę takie sztywne, a wolałabym taki bardziej mięciutką podeszwę. One miały taką, taką sztywną mają tą podeszwę. A na przykład gdzieś w H M czy w jakichś innych sklepach widziałam, że takie miękka ta podeszwa, że tak fajnie, tak delikatnie ten bucik wyglądał.
Mhm.
Hmm.